dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok będzie rokiem ożywienia. Oczekujemy, że wzrost osiągnie trzy przecinek osiem procent P K B. To, biorąc pod uwagę standardy historyczne, całkiem niezły wzrost. Natomiast to nie będzie jeszcze petarda. Petarda będzie dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dwudziestym drugim roku, przepraszam, kiedy wzrost przekroczy prawdopodobnie pięć procent. Póki co z ożywie-, za ożywieniem nie będzie, e, szło podwyższenie inflacji. Oczekujemy, że średniorocznie inflacja obniży się z poziomu trzy przecinek cztery w dwa tysiące dwudziestym do poziomu dwa przecinek osiem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Natomiast co ciekawe w tej inflacji, trajektoria inflacji w trakcie całego roku będzie prawdopodobnie wzrostowa z dołkiem w pierwszym kwartale. Ten dołek będzie wynosił około dwóch procent, po czym inflacja będzie stopniowo się rozpędzać i naszym zdaniem przekroczy trzy procent pod koniec roku. W przypadku strefy euro przy-, przyznamy szczerze, że nie mamy jakiegoś takiego dużego przekonania, że te projekcje E B C zostaną, e, pobite, e, trzy przecinek dziewięć procent w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wygląda to na taki rozsądny baseline. E, to samo też dotyczy in-, w-, przepraszam, inflacji. E, inflacja raczej szybko się w strefie euro nie urodzi. No i co, na co warto zwrócić uwagę? No przede wszystkim brakuje tu, e, niejako dla przeciwwagi, tak jak w U S A, nowego pakietu fiskalnego dużego. Pamiętamy, w jakich bólach rodziło się, rodziła się nowa perspektywa unijna, pamiętamy, w jakich bólach, e, rodził się Next Generation E U. Też ukierunkowanie jest trochę inne, ukierunkowanie jest na przetrwanie firm, nie na bezpośrednie wsparcie konsumentów. To też robi różnicę. No i też wygląda na to, że po takim dużym wysiłku, który pojawił się na początku, e, epidemii, no trochę te takie, powiedzmy, że dążenia do dużej stymulacji fiskalnej, one oklapły. E, pewne kraje przygotowują jakieś tam drobne pakiety fiskalne, ale to są tak naprawdę drobiazgi. No i trzeba pamiętać też, że teraz służba zdrowia jest dużo bardziej obciążona w Europie i lockdowny są bardziej dotkliwe, co widać też we wskaźnikach, e, koniunktury. E, a więc tak naprawdę Europejski Bank Centralny no nie ma tak naprawdę innego wyjścia niż być bardzo gołębim w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no ale też tak naprawdę w kolejnych latach, bo, bo te stopy procentowe my traktujemy jako zabetonowane na lata, więc tu się nic dużego, jeśli chodzi o oczekiwania dotyczące polityki pieniężnej, nie urodzi. Jakie zagadki są na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w gospodarce globalnej? E, wytypowaliśmy dwie, przede wszystkim euro-dolar i oczekiwania inflacyjne. E, tak jak mówiłem, e, to Stany będą w szpicy oczekiwań na stopy procentowe i tamte oczekiwania będą ewentualnie rosły, natomiast strefa euro będzie co najwyżej, e, tak trochę kontrować lub, e, ograniczać. Widać to też w oczekiwaniach inflacyjnych, jak to wygląda. Oczekiwania inflacyjne w Stanach, one są już tak naprawdę powyżej poziomów z początku pandemii. E, w strefie euro, no, w, w dalszym ciągu one są niskie, chociaż na-, należałoby przyznać, że jak na strefę euro to całkiem niezłe, bo prawie jesteśmy na, na poziomach, e, ze stycznia dwa tysiące dwudziestego roku.
I my tu mamy taki dość prosty pogląd na, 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 na te oczekiwania, że bardzo trudno będzie je zatrzymać. Jak, jakkolwiek mówiłem, że Fed będzie to tonował, to te oczekiwania będą rosły, podobnie zresztą jak nominalne stopy procentowe i pewnie będą też rosły stopy realne, bo jednak w Stanach ta polityka fiskalna zostanie dowieziona, podaże będą wyższe, a w najbliższym czasie, no może nie przez pół roku, a może w przeciągu dziewięciu miesięcy, znowu pewnie wróci temat jakichś ograniczenia aktywów, zakupu aktywów przez, przez Fed. To jest prawdopodobne. Co w takim razie sytuacji, co w takiej sytuacji z dolarem? No, myśleliśmy, że będzie trend aprecjacyjny tego, do, tego euro-dolara, że on się zaczął w dwa tysiące dwudziestym roku i że to będzie kontynuowane. Natomiast chyba jednak znowu równowaga sił między strefą euro a Stanami znowu przesuwa się w kierunku tych drugich. To znaczy no, Stany są jedynym krajem w tym momencie, kiedy rozwiniętym, dużym, gdzie te stopy mogą być zostać podniesione po prostu szybciej. Podczas gdy w strefie euro no to ta, ta perspektywa jest bardzo daleka lub, lub nawet powiedzmy, że żadna. Więc jakkolwiek globalne ożywienie będzie postępować, co powinno wspierać takie waluty jak euro, no to jednak dolar będzie w dalszym ciągu mocny do tego euro, więc opuściliśmy kwestię aprecjacji euro-dolara na rzecz, na rzecz stabilizacji. W Stanach Zjednoczonych prawdopodobnie inflacja zacznie dużo szybciej rosnąć. W ogóle jest to prawdopodobnie kraj, w którym oczekiwania na wcześniejsze zacieśnienie polityki pieniężnej pojawią się prawdopodobnie najwcześniej. Zupełnie inna sytuacja, przeciwny biegun w strefie euro, tam inflacja będzie jeszcze niska i absolutnie nie ma co marzyć o zacieśnieniu polityki pieniężnej. Ten problem może wystąpi, ale to myślę, że czas tu mierzymy w latach. Zapowiedzi prezesa Glapińskiego odczytuję tak, że to jest możliwe, prawdopodobne, ale prawdopodobieństwo takiego ruchu ze strony R P P uważam, że jest raczej niskie. Dlaczego? Po pierwsze, czynniki, które wymienił profesor Glapiński, które mogłyby przeważyć za obniżką stóp procentowych, one są, bym powiedział, bardzo rozbieżne z bieżącym scenariuszem makro i tu mówię głównie o konsensusie rynkowym, ale też o naszych nawet nieco bardziej pesymistycznych prognozach. Ja to warunki na obniżkę stóp widzę w ten sposób, że musiałoby dojść naprawdę do duż, dużego pogorszenia scenariusza makro i to nawet nie chodzi o to, że ten scenariusz makro pogorszy się w jednym kwartale lub w dwóch kwartałach, to raczej chodziłoby o zanegowanie perspektywy szybszego wzrostu w przyszłych kwartałach w ogóle, a do tego moim zdaniem nie dojdzie. No i z tego też względu nie dojdzie do obniżki stóp procentowych. W tym momencie Narodowy Bank Polski ma naprawdę solidny arsenał do dyspozycji. Do zakupów obligacji ostatnio dodano interwencje walutowe. Interwencja walutowa jako mechanizm poprawiający transmisję polityki pieniężnej wpisała sobie też do komunikatu R P P.
Więc z takim arsenałem i z potencjałem na wsparcie fiskalne, to tak naprawdę to, to, to są narzędzia, które zdecydowanie przeważają efektywność małej obniżki stóp procentowych, bo rozumiem, że mówimy o małej obniżce stóp procentowych do zera, na którą potencjalnie mogłaby się znaleźć większość w R P P. Natomiast jeśli miałby się realizować, realizować oczywiście ten scenariusz zły, o którym wspominałem, który warunkowałby obniżkę, no to myślę, że spokojnie wtedy możemy zakładać, że wtedy to nawet zero nie jest jakąś granicą, tylko po prostu mielibyśmy ujemne stopy procentowe, ale tego nie zakładamy.